Rozpakowanka budowniczego numer jeden. Bierzemy dzisiaj na stół paczkę, która się ledwo mieści w kadrze. Szczerze mówiąc, nawet nie pamiętam, co zamówiłem. Jestem na etapie akumulacji klocków, no bo żeby coś budować, to trzeba mieć, a że bardziej nie mam niż mam, no to tak sobie powoli szukam, zamawiam. I przyszło do nas coś większego dzisiaj, większego, większego jak na, jak na moje standardy. Otworzymy sobie, zobaczymy, co jest w środku. To jak mówię, nie pamiętam, naprawdę nie pamiętam, co zamówiłem. Bo mam tych, tych paczek kilka w drodze, więc zobaczymy. Patrzę, czy nie ma tutaj czegoś dziwnego.
No trochę dobrze zapakowane. Miłego dnia, bardzo dziękuję. To włożymy sobie na bok. Piękna taśma. Mój, to mój prawie ulubiony kolor.
Ostre narzędzia schowamy na razie i teraz też sobie zobaczę, czy nie ma tutaj czegoś dziwnego. Czwartek, ósmego maja. Saturday night. A, już trochę pamiętam, co zamówiłem. Przypomina mi się. <laughs> Jako że bardzo mam ochotę budować trochę domów, to kupiłem kilka okien. Mam po prostu fioła na punkcie retro klocków, więc jak zobaczyłem okna, to nie mogłem przepuścić. Mamy okna. Mhm. O, oprócz tego, że, że w retro domkach będą retro okna, to mamy też retro balustrady. Dobrze zapakowane. Także trochę balustrad też wpadło, trochę płotków. Sąsiedzi będą się odgradzać od siebie. O, największe o co chodziło? Miks białych klocków. Różnych elementów. Zobaczymy za chwilę, co tutaj jest ciekawego. No będzie trzeba to jakoś przesortować. Chociażby z grubsza. Także zobaczymy za momencik. Oprócz tego jako zapychacz kilka pamperków, bo w mieście muszą być jacyś mieszkańcy. To też sobie zaraz zobaczymy ich z bliska dokładnie. O.
No to jakaś dodatkowa paczka. O, z dodatkowym pamperkiem. Fajnie. Co jeszcze mamy fajnego? Ulotka. Ulotka do Legolandu. Nigdy nie byłem w Legolandzie. Może kiedyś spełnię swoje marzenia. Mapę już mamy, więc trafię. Ulotka na bok. Kartonik na bok. No, dzień jest bardzo miły. No to co? Jedziemy po kolei. Okienka. Okna, okiennice. Mm. No, bardzo dobrze zapakowane. Takie mamy. Białe. Ładne. Brązowe okno. Tu mamy tak, tak już sobie to pogrupuję, żeby zobaczyć. O, tu mamy trochę czerwonych, fajnie. <laughs> Żółte, żółte obramowania. No jest miks. Jest miks, prawdopodobnie trochę będę musiał poprzeszczepiać między oknami, ale bardzo mi się podoba. Stan jest fajny. Po prostu troszeczkę przykurzone. Ile mam tych okien? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, szesnaście okien. To jak cztery okna średnio na dom, to cztery domy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Do skarbczyka. Woreczek z e, ogrodzeniami wygrał z moją cierpliwością, więc tutaj musiałem popsuć to opakowanie. Tak dobrze było zapakowane. I mamy tutaj najróżniejsze płotki. Kolor dla mnie tak naprawdę ma drugorzędne znaczenie w tym momencie. Po prostu będzie kolorowe osiedle domków jednorodzinnych. Są białe, są żółte, są czarne, czerwone, niebieskie. Na pewno to się przyda. Przechodzimy do kolejnej paczki. Może minifigurki? Zobaczmy, jakie fajne minifigurki nam się trafiły. O, jeszcze płotek się zapodział. Wychodzić z kapsuły. Mm.
Drugi w szeregu zbiórka i po kolei się przedstawić. Zobaczmy, kogo my tu mamy. Bob budowniczy. Tak? Wygląda. Coś tutaj masz pobrudzonego na, na kurtce. O, ogarnij się, człowieku. Bob budowniczy. Wesoły gościu od klocków. Jakiś pan w średnim wieku. Ładny pulowerek. Tutaj też jakiś Bob dźwigowy. Prawdopodobnie ma kubraczek taki jak od prowadzenia ciężkich maszyn. Steve motocyklista. O, tutaj mamy pana y, Tomiego Lee Jonesa. Wygląda mi na takiego jeszcze w sile swojego wieku. O, masz rondo niezagięte kapelusza. Gliniarz. I tu mamy pana astronautę. Gdzie masz szybkę od kasku. No, nie najgorszy skład. Podoba mi się. Zagościcie w mieście i przydzielę wam jakieś roboty. To teraz największy worek, czyli białe elementy różne. No, będzie teraz hałas. Wysypiemy sobie. Nie mam takiego stołu dużego. To jest kawał klocka. Już coś poleciało. No i zobaczmy, co my tutaj mamy z grubsza. Może jakieś fajne rzeczy się trafią. Nie trzeba to wszystko przesortować oczywiście. Zagubiony klocek gdzieś poleciał. Oprócz elementów typowo konstrukcyjnych, jak briki, mamy też, o, tutaj taka ściana. To się może też przydać. Dziwny element z Lego Technic. Może jakiś samochód to był. Tutaj jest jakaś chyba płyta podwoziowa. Kawałek samolotu policyjnego. Drzwi, ale nie jestem pewien, czy do, do tego samolotu. Maska też nie wiem, czy od tego samochodu. Samolotu. Kopułka. Ścianka. Jest też trochę płytek mniejszej wielkości. O, a tu to moje zmyślne oko wytropiło. Ściana płaczu. No, jak będę budował komisariat policji, to się przyda. Podpory bardzo się przydadzą, jak będę budował jakieś piętra, głównie jeśli chodzi o krajobraz. Jakieś góry, wzniesienia, no to posłuży to wstępnie za rusztowanie i podpory w środku. Tu jakiś rog krowy. O, to nie jest content sponsorowany, przepraszam, ale ciekawy element. Tutaj też mam coś od samolotu. Są okienka. Malutkie, ale zawsze.
Motocykl, połowa. Gdzieś mam kółka takiego w swoich skromnych zasobach. No jest tutaj co kopać, powiem wam szczerze. Jest tutaj co kopać. Zajmie mi to pewnie sporą część popołudnia. Także jak to przesortuję, to dam wam jakiś kadr z tego. Chyba będę musiał kupić sobie też większy organizer, więcej szufladek, bo... O, zawias. To też fajne. Mam sentyment do takich klocków. Będę musiał chyba sobie kupić większy organizer, bo już się w nim po prostu nie mieszczę. Tych klocków jest tyle rodzajów. Tablica rejestracyjna. Tyle rodzajów, tyle takiej ilości, że nie sposób tego skatalogować i zorganizować, żeby nie szukać za jednym elementem pół godziny. No. Dam wam znać, jak mi poszły, jak poszło mi sortowanie.
L'amour est un oiseau rebelle que nul ne peut apprivoiser. Il est bien toi que l'appelle, s'il lui convient de refuser. Rien n'y fait, mon oiseau privé, l'une parle bien, l'autre si dit. Et c'est l'autre que je préfère, il n'a rien dit, mais il m'aime. L'amour, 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 l'amour est enfant des bohèmes. Il n'a jamais, jamais connu les lois. Si tu ne m'aimais pas, je t'aimais. Si je t'aime, prendrai garde à toi. Si tu ne m'aimais pas.
Dobra, temat jest wstępnie przesortowany. To już sobie zostawiłem te takie naprawdę drobnice, którą ręcznie już powkładam bezpośrednio do, do szufladek. Tak wstępnie sobie to posortowałem. Tutaj mam jakieś tam plejty. Tu chyba jakieś brakety dałem. Tutaj dałem po prostu briki, jakieś slopy. Tu dałem płaskie plejty. W sensie szersze niż jeden stud. Tu mamy części różne, jakieś okienka z takich ciekawych rzeczy. Gdzieś tutaj widziałem. Już nie widzę. Ale fajną rzecz znalazłem, jak znajdę. Jak się nazywa. O, tu jest. Kompletna szufladka. Działająca.
Jakieś jumpery, grille, tile. I z ciekawostek części egzotyczne. No ewidentnie mieliśmy tutaj jakieś, jakieś lotnisko albo samolot. Tu jakiś chyba część wirnika, jakiegoś poduszkowca, tu jakiś silnik rakietowy. Ciekawa, osobliwa ścianka. Części samochodowe. Jakieś błotniki. Tutaj też mamy jakieś jakiegoś pojazdu kosmicznego, silnik odrzutowy. Także teraz zostaje mi to dokładniej po, posegregować, poszufladkować. No i temat będzie załatwiony. O, tutaj też mam parę fajnych elementów. Jakieś gzymsy. Tutaj też jakieś będą części elewacji. Jak się je poukłada jeden obok drugiego, to w modularach. To jak zobaczyłem w modularach, jak się wykorzystuje te elementy, to zaskoczyłem się. Zaskoczyło mnie to naprawdę. I mówię, tak się naprawdę buduje, buduje fajne elewacje. I to też części grille, dawne chłodnice samochodowe. Doskonały filar w elewacjach budynków. No trochę tego przyszło.